Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i tym razem przyjrzymy się moim zdaniem chwilowemu powrotowi starego znajomego zwanego terroryzmem. Jak już widzimy, straszono nas różnymi rzeczami. W ostatnich latach małym chińskim przyjacielem, który był bardzo popularny, był wszędzie, nawet wyskakiwał z przysłowiowej konserwy. Teraz już o nim nie słychać, jakoś już nie zabija, jakoś już ludzkości nie dziesiątkuje, jakoś już się nic nie dzieje, jakby go nigdy nie było. Podkreślam, jakby go nigdy nie było, trzeba to rozważyć. I żeby było śmiesznie, nagle już nikt nie mówi o bezobjawowych chorobach. No proszę Państwa, jak sobie wylejemy herbatę na przykład na nogę czy na rękę, no to mamy objawy, oparzenie, nie? No trzeba myśleć. I wracając tutaj do rzeczy, straszono nas tym małym chińskim przyjacielem, o którym teraz każdy zapomniał. Potem wojenka, ruskie bomby w ogródku i tak dalej. Niech paliwo będzie po ileś tam, ileś, tylko żeby ruskiej bomby nie było i tak dalej, i tak dalej. No, teraz widać, że werble wojenne dalej grają, ale jakoś społeczeństwo jednak nie reaguje tak, jakby władza chciała. Jak już mówiłem raz w poprzednim z filmików, lewicowcy zawsze się dziwią skutkami swoich działań, wychowali totalnie rozleniwione, rozbestwione społeczeństwo bez wartości. Jak takie społeczeństwo może chcieć czegokolwiek bronić? Oczywiście, że nie będzie niczego bronić, jeszcze jak jest zatomizowane do tego. A teraz się dziwią skutkami swoich działań, że nie da się tego społeczeństwa do niczego poderwać, zwłaszcza na zachodzie Europy, w tym odniesieniu mówię. No ale dobra, to już jest problem lewicowców, brak mózgu. Tutaj widzimy, no straszenie werblami wojennymi też nie daje skutku, więc co niektóre władze sięgnęły po starego znajomego terroryzm, którym nas terroryzowano dwadzieścia kilka lat temu i wprowadzono nam, oczywiście niby dla naszego bezpieczeństwa, wszystkie te procedury na lotniskach, a one zostały wprowadzone dla bezpieczeństwa władzy i portfelów ludzi, którzy mają władzę. Jeśli chodzi o to, co się stało na wschodzie, to moja opinia jest taka, że oczywiście Zachód wykorzystuje to w większej mierze niż Wschód do dalszego straszenia ludzi, a na wschodzie chodzi głównie o to, po to to zostało tam zrobione, żeby zmobilizować społeczeństwo do ostatniego wysiłku, aby ten cały bałagan pomiędzy Rusinami, <laughs> w rusińskiej rodzinie powiedzmy, żeby cały ten bałagan w dużej rusińskiej rodzinie już posprzątać na korzyść silniejszego obozu rusińskiego. Tak to widzę. I jak już widzimy, straszy się ciągle nas tym samym, czasami w różnych odsłonach, czasami w tych samych po latach, wykorzystując krótką pamięć ogółu.
Jaki z tego wniosek, moi państwo? Wniosek jest taki, że podczas tego straszenia przeprowadza się strasznie złe reformy i podchodzi się nas antykulturowo znowu. Proszę zobaczyć, co się dzieje w reformie szkolnictwa. Proszę zobaczyć, co się dzieje w reformie instytucji kultury. Powtórzę apel, zresztą nie ja, wielu mądrzejszych ode mnie go powtarza. Zbierajmy książki, zbierajmy materiały. Najlepiej papierowe, ale elektroniczne, jak ktoś umie przechowywać też. Zbierajmy treści narodowe, patriotyczne, historyczne, literackie. I wiem, że nie jest łatwo, ale nasi przodkowie też nie mieli łatwo. Znajdźmy czas, żeby młodszym, przyjaciołom czy naszym dzieciom, jeśli je mamy, przekazać treści prawdziwe i uczulić na treści kłamliwe. Jak nauczymy je rozróżniać plus plusa od minusa, same zrobią dalej wspaniałe postępy i nie dadzą się zjeść propagandzie. Dlatego im bardziej nas straszą, tym bardziej patrzmy, co nam się zabiera i czym nas się truje, zwłaszcza mentalnie. I działajmy przeciwko temu, tak jak doradziłem i wielu mi mądrzejszych też doradza. Zbierajmy treści, przekazujmy je dalej, pokazujmy kłamstwa. Jak raz nauczymy tego młodzież, drugi raz już tego robić nie będziemy musieli, będzie to się propagowało dalej. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.